Siema! Dawno mnie nie było, ale już jestem. Odbyłem wiele podróży kulinarnych po całym świecie i przywiozłem wam jedną z moich potraw. Znaczy nie moją, ale cudzą, ale w moim wykonaniu, nie? No to chodźcie, chodźcie, zobaczymy, zobaczycie, co tutaj wymyśliłem. To będzie połączenie polskiej myśli gastronomicznej i chińskiej, nie wiem, chińskiego pomysłu. O! Co sobie zrobimy? Zrobimy sobie makaron własnej roboty. To będą bardziej takie nudle, ale jako makaron też wyjdą, a to do tego dojdziemy. Co jest potrzebne do makaronu? Mąka, ważne, żeby była typ 00 i dwa jajeczka. Nic więcej nam nie trzeba. To jest cały makaron. W ogóle sobie ten obiadek podzielimy na takie trzy części, czyli makaron, mięsiwo. Ja mam tutaj jakąś pierś z kurczaka, możecie użyć sobie wołowiny, wieprzowiny, indyka pewnie też, a możecie nawet nie używać mięsa. I co? Warzywa. Warzywa to mam, no niestety takie, bądź stety, mrożone, bo w sumie dlaczego nie? Zobaczcie, jaka to jest mieszanka. To ja w życiu bym się tutaj zarobił, nie wiem, do 19, jakbym chciał robić takie fajne warzywka, więc używam tego. Te z Horteksu są dość spoko. Tym bardziej kupiłem na promocji w Kauflandzie, nie? Wiecie, o co chodzi. No i co? Trochę przypraw oraz nośników smaku, typu olej, można użyć, no oliwy nie używajcie, bo to jest jednak, to nie jest to. Sos sojowy, ja mam jakiś nowy, w ogóle zobaczyłem, że Vifon robi sosy sojowe, więc mówię, a wezmę, bo nawet nie było tego Kikkomana, którego zawsze używam. Podstawowe przyprawy, sól, pieprz, papryka słodka. Mam też jakąś przyprawę do kuchni chińskiej, ona jest dość spoko, na pewno można użyć jakiejkolwiek, albo zrobić własną mieszankę. No i imbir. No to działamy, zaczynamy od kurczaczka i zaraz zobaczycie, co z tego powstanie. Lecimy z kurczaczkiem. Przygotowałem taką prostą marynatę do niego. Wiadomo, olej, trochę soli ja już wsypałem. Pieprzu też niewiele, bo pamiętajcie, że tu chodzi o chińskie smaki. Muszę kupić taki w młynku, bo zawsze przesypuję. O, teraz mi się udało. Sztos. Papryka to jest słodka czerwona. Chyba wcześniej zapomniałem wam o tym powiedzieć. A wy jesteście zdolne bestie, wy takie rzeczy to wiecie, nie? I tej przyprawy chińskiej tak tylko ciupkę, żeby ten kurczaczek złapał po prostu te smaki. Bo on i tak przejdzie smakami od całej... Co jest z tym? To się trochę mi zbryliło, ajajaj, jest trochę chyba za ciepło. No zaraz, zaraz powalczymy z tym. No dobra, wrzucę tyle, ile co ma. No i co? To trochę zamieszać. Wiecie, on nie ma być taki jakby głównym daniem, on ma być takim dodatkiem do reszty, więc on przejdzie smakami, więc się nie martwcie. Co, trochę go przemieszamy.
Tak pi razy drzwi, bo zaraz znowu będziemy mieszać i używamy teraz sosu sojowego. Też niewiele, on ma złapać tak naprawdę kolor, troszkę smaku, gdzieś tam nim przejść. Mieszamy, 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 po czym wszystko ląduje w lodówce. Co najmniej na godzinę. Im dłużej, tym lepiej, ale oczywiście nie przesadzajcie. Myślę, że taki optymalny czas to są 3 godziny, może 4. Więc mój kurczak ląduje w lodówce i bierzemy się za makaron. Teraz zamienimy się we Włocha, będziemy robić makaron. Nie jest nam taki potrzebny, nie jest. Wyrzucamy go, bo my umiemy sami go zrobić. Patrzcie, patrzcie. Co nam jest potrzebne? Ta mąka, o której już mówiłem, powinno jej być 200 gramów. Ja nie dorobiłem się żadnej miarki, więc tak pi razy drzwi to jest tak, no jedna taka szklanka od Nutelli i tak więcej niż pół, ale mniej niż 3/4, nie? Tak na oko z 60%, no whatever. A może przesadziłem? Dobra, widzę, że już przesadziłem. To pół, dajcie pół, dajcie pół. Teraz tak, ja sobie tutaj zawsze to tak przesiewam jeszcze. Jak macie tą taką przesiewaczkę, taką psz, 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 to też możecie. Ja tego niestety nie posiadam. I teraz tak, robimy sobie tutaj taki wulkanik, jakbyście robili na przykład ciasto na pizzę. No to wiem, że powinienem użyć lepszej rzeczy, no cóż, no. Robimy sobie takie miejsce tutaj i weźmiemy te nasze dwa jajeczka. O Jezusku. No już to siłownia to widać, że swoje robi. Tam. Wiecie co? Wezmę większe jajko, bo chyba dużo dałem tego. Więc wezmę jakieś większe jajko. Dobra, teraz tak lekko. O. To ląduje w samym środeczku. A, nie wziąłem sobie tej. No, nie przygotowałem się. Łyżka. I teraz tak, zagarniamy tak tutaj do środka. Zagarniamy, zagarniamy. Dobra, mieszamy, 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 mieszamy. Tu trzeba trochę pomieszać, pomieszać, pomieszać. To musi się ze sobą zaprzyjaźnić. I ja do Was wracam za kilka chwil, bo bez sensu, żebyście to oglądali.
A few moments later.
Wiecie co, jednak dosypałem tej mąki, bo jednak Was nie okłamałem. Zobaczcie, powstała mi taka masa. I teraz co? Nie bójcie się pobrudzić. Znaczy wy to na pewno będziecie brudni, bo to nie ma innej opcji. Ojej, panią kamerzystkę nawet pobrudziłem, no ajajaj. I co? I działamy z tym ciastem. Ono się tutaj musi zaprzyjaźnić. Pamiętajcie, żeby nie używać żadnej wody. Tylko jajko, tylko mąka 00. Żadna inna. No i co? Jezu, jak to się klei. No zanim to pochłonie tą całą mąkę, to widzicie, no strasznie to wygląda. I co? Trzeba tak powalczyć, trzeba tak powalczyć. Kilka minutek, tak z 5, 10, zależy od tego, ile czego użyliście.
Aż nie otrzymamy takiej jednolitej masy. No to ja do Was wracam za te kilka minut i zobaczycie, co z tego wyjdzie i co z tym robimy.
A little longer than a few minutes later.
No, zobaczcie, trochę podziałałem, tak z, nie wiem, z 5-7 minut już tutaj działam. Zobaczcie, ile mąki zostało, jak malutko. Jakbym się postarał, to bym mógł całą zebrać, bo to jest taka proporcja, że ona się idealnie ze sobą łączy. I co? Powstało mi takie ciasto, takie żółtawe. No, uformujcie sobie jakąś taką kulę, sioryba, po czym to ląduje, czy to do worka foliowego, Boże, nie umiem tego powiedzieć, foliowego, albo do takiej folii spożywczej. Kojarzycie, ja takiej nie mam. I co? Wypuszczamy całe powietrze, zawijamy i dajemy temu czekać tak z 40 minut, bo to ciacho musi sobie odpocząć i dopiero będziemy działać i robić z tego makaron. Dobra, poczekaliśmy. Mam nadzieję, że było warto. I teraz tak, bierzemy sobie taką, nie wiem, 1/5 tego naszego ciasta. Zobaczcie, to jak sobie skulkujecie, to będzie o, taka piłka do ping-ponga. O. Cała reszta ląduje z powrotem do środka, żeby nam nie wysychało mąka. Teraz tak, najważniejsza sprawa tutaj to, żeby nie szczędzić mąki. Będzie brudno, sorry, zdarza się, ale czego się nie robi dla dobrego żarcia. Robimy sobie takiego placuszka. Tutaj ja mam niestety bardzo mały blat, więc sobie muszę tak radzić i zobaczcie. I teraz staramy się to rozwałkować, ale tylko w jedną stronę. Co jakiś czas oczywiście trzeba to przewrócić. O, wałek mi się, o Jezu, jestem za silny. Użyjcie trochę siły, im więcej siły użyjecie, tym mniej czasu wam to zajmie. Co jakiś czas obracamy. Będzie biało. Jak ktoś lubi biały proszek, to jest dla niego przepis. Patrzcie, robimy takiego, nie wiem nawet jak to nazwać. O, nie boimy się podsypać. Dużo mąki, dużo. Wiadomo, im zrobicie cieniej, tym będziecie mieli cieńszy makaron. Jeżeli na przykład robicie makaron do rosołu, to wam polecam się dłużej pobawić. Ja nie mam takiego pragnienia, bo ja i tak robię do chinola. Później sobie jeszcze raz tak trochę, o, w ten sposób. I teraz patrzcie. Mąka blisko, bo mąka będzie potrzebna. Każdy fragment musi mieć mąkę, musi być podsypany, bo inaczej się nam makaron zacznie kleić. Widzicie, zakładamy sobie mąka I zakładka. Mąka, zakładka. Mąka, zakładka. I zobaczcie, mamy taki, nie wiem, naleśniczek. I teraz działamy w ten sposób. O, ja wam pokażę w ten sposób, żeby wam było łatwiej z perspektywy widzów. I se kroimy takie paseczki. Kroimy, kroimy, kroimy. Oj, ten będzie duży. No nic, no. Nie ma co narzekać, nie? Zgaduję, że wśród was jest wielu miłośników makaronu. Ja osobiście, jakbym spotkał osobę, która wymyśliła makaron, to co najmniej piwko bym postawił. Bo dla mnie to jest sztosiwo totalne. Zobaczcie, to są takie... One urosną wbrew pozorom, więc się nie martwcie, że one są dość małe, bo one jeszcze nabiorą trochę wody w siebie, jak będziemy to gotować. I co? Chyba nic trudnego, co? Tak się, jak uczyłem się w ogóle tego robić, mówię, Jezu, przecież to makaron, to nie, to trzeba mieć fabrykę pewnie, żeby to robić. Dobra, jak już sobie tak pokroiliśmy, to tak trochę opruszamy. Oj, oj, oj. I tak ten. No i co? I tak trzeba z całym zrobić. A później zobaczycie, co się dzieje dalej. No, makaronik gotowy. Zobaczcie, zobaczcie. Jestem makaronowym baronem teraz. Dobra. Makaron gotowy. Idziemy teraz do kurczaczka. W międzyczasie patelnię podgrzewamy, żeby nie wrzucić ją na taki... Żeby nie wrzucić kurczaka na zimną. No i co? Bawimy się z kurczakiem. Zgaduję, że kurczaka każdy z Was potrafi zrobić. A jak już go zrobimy, to przejdziemy do warzywek. Jak widzicie, na patelni nastąpiła lekka podmianka, już są tutaj warzywa. Kurczaczek wyszedł w ten sposób. Widzicie, on jakoś tam super nie przeszedł, bo on i tak jeszcze będzie miał swoje chwile w smakach. W międzyczasie podgrzaliśmy sobie garnek wody, trzeba ją tak solidnie posolić, po czym nasz makaron w wersji surowej ląduje w garze. On się tak będzie robił 5 minut, 5-6 minut, czyli uważajcie na ten czas, bo jest on o wiele krótszy niż te takie makarony z... No, gotowe, wiecie o co chodzi, nie? No, jeśli chodzi o warzywka, dobra, makaronik sobie mieszamy, on sobie tutaj... Tylko co jakiś czas go mieszajcie, tak co minutę, dwie. Warzywka, no to co? Prosta sprawa, wrzuciłem Uważajcie na taką przyprawę, bo w Horteksie są takie przyprawy zamieszczone w tym, zamieszczone w środku opakowania i no jak rozrzucicie na rozgrzaną patelnię, no to zgaduję, że się może stopić. Ja chyba użyję tej przyprawy, no bo co mam z nią zrobić? Dają za darmo, no to skorzystam, a co, nie? Czy coś jeszcze poza tym? No na pewno trzeba dodać sosu sojowego. Przed w ogóle użyciem sosu sojowego sprawdźcie, jak bardzo jest on słony. Ja ten sobie spróbowałem, jest strasznie słony w porównaniu z tym, którego zawsze używałem, więc uważajcie. I jeśli chcecie, jeśli na przykład takiej przyprawki będzie wam za mało, bądź jej nie macie, no to musicie sami sobie stworzyć jakąś mieszankę, która wam się żywnie podoba. No mamy na przykład to, mamy paprykę słodką, można na przykład jakieś zioła tajskie też kiedyś używałem, mają taki cytrusowy posmak. Kolendra, wszystko pasuje. Ja też sobie trochę imbiru tutaj starkuję do środka, żeby nadać takiego kulinarnego pazura do tej potrawy. No i co? Jak wszystko dojdzie, to to połączymy i zobaczcie, co z tego powstanie, bo no to szkoda wyrzucić, nie? Pamiętajcie, żeby łapki mieć umyte po każdym tym, no to nie leci. No dobra, nieważne, zaraz sobie poradzę. A i jak tutaj już tak te warzywka będą dochodzić, to dodajcie kurczaka, bo po co to nam tam osobno? On się jeszcze podgotuje tutaj i złapie trochę smaków. I co? Do samego makaronu też sos sojowy pójdzie. A to zobaczycie. Widzimy się za kilka chwil. Wszystko jest już gotowe. Patrzcie, patrzcie, no pięknie, no pięknie. A warzywa mrożone, przypominam. Te horteksowe naprawdę to jest sztos. Makaron się ugotował, zajęło to 6 minut z minutami. Odcedzamy go oczywiście. Zobaczcie, jak pięknie powstał. Nie wiem, czy tu widzicie w kadrze. O, no sztos. Dobra. Do niego sos sojowy. Dodam takiego świetnego smaku i kolorku. I co? Trzeba to będzie przemieszać zaraz. To już sobie tutaj łapię kolorki. I mieszamy jedno z drugim. Przekładamy, mieszamy. Smakujcie co jakiś czas i no musicie dobrać smak do siebie, bo sos sojowy jest dość specyficzny. Jedni lubią więcej, niektórzy mniej. Ba, możecie nawet pominąć ten etap, jak nie lubicie sosu sojowego, no to po prostu go nie używajcie, to nie jest żaden problem. Nikt nikomu nie każe. No i co? Połączymy wszystko i zaraz zobaczycie, jak to się będzie prezentować już na talerzu. No, zobaczcie. Moim zdaniem wygląda dość zacnie. Smakuje jeszcze lepiej, bo oczywiście nie mogłem się powstrzymać i musiałem spróbować. Jest trochę roboty, jest przede wszystkim dużo sprzątania po tej robocie, ale myślę, że warto. Myślę, że warto.
Więc śmiało korzystajcie z przepisu. Lajkujcie, subskrybujcie, polubcie mój Instagram, nie, ale to będzie fanpage, Tinder, Grindr, nie wiem co jeszcze. Dodawajcie mnie na Modo, na arenie, a nie, nie da się. <laughs> No dobra. I aha, miałem ogłoszenia. Chyba za 2 tygodnie powinniśmy kręcić wyczekiwany filmik z panem Pastuchowem. Przepraszam, Pro Tour Competitorem, panem Pastuchowem. Będą burgerki na grillu robione. I nie wiem, jak macie jakieś pomysły na przepisy, to piszcie mi tam na dole w komentarzu, na pewno to rozważę. Ja jestem w stanie ugotować wszystko, tylko no, potrzebuję pomysłów. Pozdrawiam, dzięki za oglądanie.